Idźcie stąd.
Czemu?
Idźcie stąd już od razu. Ja nie życzę, żebyście stali pod tym blokiem.
No dobra. Spoko. Spoko. A co, słychać nas, czy o co chodzi?
Ja wam radzę, idźcie stąd, bo ja o wszystkim wiem, no.
Ale przecież ja nic nie zrobiłem, stary.
Nie, ja nie osądzam, że coś zrobiłeś. Ja nie wiem, że zrobiłeś. Widziałem na grupce, o co chodzi. No ja cię nie będę osądzał.
A ty tak na serio teraz?
Nie, nie, no ja na niby. Ja ciebie nie chcę obrażać, nie chcę cię obrażać, tylko nieładnie się zachowujesz, jak jeśli to prawda, nie? Tyle mam ci do powiedzenia.